Witam wszystkich serdecznie, dalej z tej strony kontynuujmy naszą serię komentowania randomów. Dobrze wiem, że lubicie, jak komentujemy tutaj poszczególnych graczy i dzisiaj zaczynamy od Pak z chińskim znaczkiem level 46, który mnie zabił w głowę w dosyć interesujący sposób i bardzo fajnie, że możemy poobserwować takiego tutaj ogórka. Zobaczymy, czy podejrzenia są słuszne, czy nie, bo wiadomo, różne rzeczy się mogą zdarzyć, nowe konta się powstają, także zobaczymy, co tu się dzieje. W międzyczasie też wyrażę swoją opinię na temat Mid-Season Update, bo mamy drugi sezon i pół, lub drugi i pół sezon, nie wiem, jak to się w sumie odmienia. I faktycznie niektóre rzeczy zostały ponaprawiane, niektóre rzeczy typu Quality of Life zostały zrobione, Anti-Cheat dostał lekkiego tam pewnie update'a, pod tym kątem, że zrobili jakieś tam bany poszły na poszczególne konta, tam pewnie już zrobili większą ochronę przed graczami, którzy chcą crashować serwery, więc takie rzeczy są ogarnięte, ale oczywiście są inne rzeczy, które również denerwują i rzeczy, które się zmieniły, które mogą mniej lub bardziej denerwować. Także no, ogólnie rzecz biorąc, nie zmieniło się nic w tym sensie, że dalej są jakieś tam bugi, dalej się gra crashuje, ale dalej nie jest to na tyle notoryczne i jakby wkurzające, żebym przynajmniej ja miał squitować tą grę lub musiał tam jakoś na siłę od niej odpocząć.
They've got a SAM turret online.
W każdym razie zobaczymy, co tu się dzieje z tym pakiem, który ma level 46, który na razie sobie zbiera na dropa. Oczywiście nie ma co tutaj uważać, że on tam odpalony jest, bo ja tak sprawdziłem kilkam, to na razie to nic na to nie wskazywało. Aczkolwiek jak się widzi 46 level, czy tam level bez prestiża dosyć niski, no to różne myśli się pojawiają, zwłaszcza jeżeli ktoś nas zabije w dziwny sposób. Dla osób, które nie wiedziały, ostatnio mieliśmy LANa, czyli turniej lanowy Call of Duty Warzone na mapie Area 99.
Enemy SAM turret active.
20 graczy bodajże grało na LANie, reszta grała online. Bardzo fajny event, niedługo też pojawią się materiały z tego LANa, więc część udostępnię na mój kanał, część będzie udostępniona na oficjalny kanał Platinum Rivals, więc o turniejach niedługo dowiecie się więcej. Ja również będę aktywnie działał właśnie z tą organizacją, żeby po prostu tych turniejów dla wszystkich było więcej, nie tylko dla prograczy, ale oczywiście też dla casuali.
They've got a SAM turret online.
Więc trzymajcie kciuki, żeby to fajnie wypaliło. Więc aktualnie Pak ma typa na górze bodajże, tak, szyba została wybita, właśnie te kawałki spadły na dół. Więc ma typa na górze, UAV przed chwilą na sobie i ma też bounty na sobie. Uważaj tutaj, nie overpikuj tego okna, masz SMG, broń nie jest, o, tutaj już lepsza snajpa, tutaj powali na strzał w głowę, jak trafi, dobrze, dobry crack. Okej, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Hostiles have established a SAM turret.
I proszę bardzo. Często jest też tak, że na przykład legitni gracze na swoich głównych kontach dostają shadowbany i są w tak zwanym shadowban loopie, że już nie mają shadowbana, ale pograją chwilę, znowu mają shadowbana, również bywa, to powinien być knock, niestety knocka się nie udało zrobić i udało się zrobić. Chwila. Są różnego rodzaju shadowbany, bo czasami shadowbany znikają po 3 dniach, czasami po tygodniu, czasami po 2, czasami trzymają się cały miesiąc, czasami masz shadowbana na rankedy, ale na puby nie, więc różnie, różnie bywa.
Natomiast niektórzy zakładają sobie nowe konto i te konto można normalnie sobie już grać bez żadnego problemu. Wziął linkę, więc albo był na dole, albo wziął linkę tu do góry. Jeżeli jest u góry, to musi się pośpieszyć.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
No i Pak gra normalnie. Pak gra normalnie, nie ma tutaj powodu, żeby twierdzić, że tam jakiś cheater czy coś. Szybko się lobby wybiło, już są 63 osoby w lobby, nie? Tutaj te lobby na Europie bardzo szybko się wybijają. Możesz dostać w cudzysłowie słabsze lobby, bo trafisz na tam powiedzmy dwóch, trzech ogórków, czterech ogórków, pięciu ogórków, którzy byli słabsi. Ale przez to, że się lobby tak wybija, to po pierwsze nie da się zrobić gry, gdzie masz dużo killi, no bo siłą rzeczy no nie jesteś w stanie. A po drugie, mimo wszystko lobby jest silniejsze, bo to, że paru słabszych graczy, ty trafisz na paru słabszych graczy na jakiejś lokalizacji, to wcale nie znaczy, że lobby ogólnie jest słabsze. Więc jeżeli wam się lobby szybko wybija lub szybciej niż zwykle, no to może skutkować tym lub może to określać, jakby może to wskazywać na to, że lobby jest po prostu mocniejsze jako tako. A jeżeli lobby żyje, jest zdrowe w cudzysłowie, zwłaszcza na solówkach, to znaczy, że ludzie nie biją się tak często, nie szukają killi, tylko bardziej grają bezpiecznie w domkach i tak dalej, co jakby może wskazać na to, że lobby jest, że tak powiem, słabsze.
You're losing ground. Move it.
No i wtedy, wiesz, jest czwarta strefa, a masz jeszcze tyle osób. To powinien headshot wlecieć, idealny, może ci się uda. I wydaje mi się, że ja... Nie, bez sensu, bez sensu, bez sensu. Mogę poprawić tą snajpą. To jest... Cyk, nie uda się to. Plus snajper jeszcze z lewej strony przy moście i wydaje mi się, że słyszałem coś z prawej strony na kopule. Więc uważaj. No, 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 no. Snajper, tak myślałem, że snajper jest, dopiero go zauważył. Tutaj powinien złapać dobry kąt. Bez sensu z tą pepeszą poprawiasz. Nie masz dobrego builda do pepeszy, więc ona rzuca strasznie plus dym lewy, ogranicza ci widoczność. Więc tamten już krosuje. Plus jeden typ jeszcze jest na tym moście, pod tym mostem z lewej strony, więc zobaczymy, jak tutaj ukąsi to. Ten tutaj typ prawdopodobnie będzie mu wychodził na topa, więc jak on złapie headglitcha tutaj przed nim, to będą problemy. Nie ma kewów. Widzisz, pepesza sprawia, że nic nie widać po prostu. Snajper z lewej strony. Musisz być pierwszy. What? Ale bez sensu! Bez sensu w ten sposób to robisz. Popraw sobie tą snajpą. No dobra, nie miałeś ammo. W każdym razie dwa razy byś mógł poprawić tą snajpą bez problemu i byś knoka zrobił. Będziesz miał problem z tym snajperem z tyłu. Skoro tego już typa nie ma, masz szansę się skowować. Uuu, był tutaj. O kurde, dobrze, dobrze, że się nie skowował, bo zginął. Myślałem, że jest z drugiej strony. Masz mniej życia, ale powinieneś go zrobić na okej, łatwo zrobiony. W ogóle zmienili sposób, jak się lód ratuje z ludzi. Pyk. Dobry strzał, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Mimo wszystko, że Frostline ma dystans, w sensie, że ten efektywny dystans cię pozwala na strzał w głowę w porównaniu do LR, to jednak mi się z Frostline'a o wiele, wiele lepiej strzela i o wiele więcej strzałów trafia niż tego LR. Jakie bronie? Cypher C9, czy nas zaskoczysz? Frostline plus C9, więc bardzo fajny build, bardzo fajne bronie, zobaczymy, co tu się dzieje.
C9 na 5. Ciekawa C9. C9 padziarska. Opa! Panie Janie, dobry krak i nie poprawisz teraz? Bardzo dziwnie grał z tą pepeszą, w sensie, że bez sensu. Na C9 tego nie próbuję. Dlaczego na pepeszy próbował, skoro widoczność na pepeszy jest jeszcze gorsza? Zwłaszcza jeżeli to nie jest twój build i zwłaszcza jeżeli to nie jest build z tłumikiem. Cyk! Pięknie! Popraw sobie od razu, on się wynurzy. I bardzo ładnie. Soldowany typ. 5 killi dla Paka.
Gas is closing in.
Tu nie wejdziesz, musisz wziąć drabinkę z lewej.
Relocating safe zone.
Napiszcie mi w komentarzach, czy widzieliście tego lana, oglądaliście lana na oficjalnym kanale Twitch Platinum Rivals. Dajcie mi znać, co myślicie o tym lanie.
Marking buy station.
Tu jest skrytka przy tym billboardzie z prawej strony, tam często jakiś skill streak wyleci, tu skrytka wyżej też przy drzewie, na górce też jest, więc pamiętajcie, te skrytki czasami oddają fajne rzeczy. Tylko 38 osób w lobby i mamy już trzecią strefę. No wiecie, też może być tak, że jest cheater w lobby, nie? I zabiera większość fragów, ale no Paka na pewno nie jest cheaterem. Paka to jest myszka. Chociaż, tak, to jest myszka raczej. Chociaż, wydaje mi się, że to jest myszka. Jeżeli to jest myszka, to przede wszystkim ma dziwny build do C9 jak na mój gust, a po drugie... Tak, to jest myszka. A po drugie, dlaczego masz flesze i noże? Po co? Moim zdaniem aktualnie najmocniejsze są ich pakty, dlatego są też banowane na turniejach. Pakty są po prostu banowane. Maseczka na dole, maseczka na dole. Słyszysz typa z lewej strony na sklepiku albo budynek obok sklepiku. Kurka wodna, kurka wodna. Uwaga, uwaga, Paka, nie rób tam tego. Paka, masz dużo siana, jest tutaj na oknie, czekasz, wejdziesz na sklep, może cię pikować, tak jak mówiłem. Cyk, cyk, cyk. I niestety, niestety Paka, zbyt mocny strafe. Zbyt mocny strafe i no i Paka niestety ląduje w gułagu. Wydaje mi się, że on gułag znalazł? Paka znalazł gułag. Skoro Paka znalazł gułag, to jeszcze go pooglądamy. To jest myszka, to jest myszka. Ale widzicie, byłem w stanie określić dokładnie, gdzie jest ten typ. Ucha mam. Kuli na pepesze. Kuli na pepesze. Jak zagrasz? Grasz agresywnie czy grasz kąty? Gra agresywnie. Od razu przechodzi przez pierwszą ścianę, próbuje nasłuchiwać. Wchodzi mu z prawej. W miarę dobra reakcja, 33 pociski, dobry krak, musi się schować, musi ze spokojem, musi przeładować broń. Spoko, łapie cover, masz przewagę, masz dużą przewagę. Nice. Miał sporą przewagę. Tamten musiał agresywnie zagrać, bo się wypruł z amunicji. Ale nadal Paka miał sporą przewagę, jeżeli chodzi o ilość życia, więc ze spokojem sobie to mógł grać.
Marking buy station.
Cóż, pieniążki są, bo ma 12 koła mamy, więc może zagrać od razu sklep.
No to jest myszka, się szybko obraca. Paka z 6 killami, niestety to by było na tyle. Już nie dał rady w ogóle nic zrobić. Nie spojrzał na górkę, ja zresztą też nie widziałem, że ktoś jest na górce. Ale Winzone teraz, 41 level na którymś tam prestiżu, już nie pamiętam, który prestiż był z clownem, tam pajacem. Na Cypherze złotym, czyli nie ma loadoutu, 5 killami.
Requesting recon flyover.
No kurczę, i mamy tutaj Padzika. Mamy Padzika z 5 killami, który widać, że nie gra agresywnie, jest tak casualowo troszeczkę, tak w sumie, tak bardzo casualowo w sumie. To widzisz tam typa, czy co ty robisz? No i teraz błąd numer 1, który ta osoba popełnia, to jest jakby, skoro wie, że tam jest typ, to on robi tak zwane overpikowanie. Czyli przykładowo, jeżeli on chce się bić z tym typem, który jest właśnie tutaj, to mimo wszystko powinien się cofnąć do sytuacji, w której faktycznie jak najmniejsza część jego ciała po prostu jest eksponowana. On tam był cały po prostu na widoku. Ten typ, który by był tutaj, strzelałby się z nim, on by sobie złapał headglitcha na górce, przepraszam, na murku. Więc może by wygrał ten fight. Nie wiem, co masz na drugą broń, ale jeżeli masz coś na blisko, to zmień na blisko. Słyszysz go właśnie z prawej strony i z lewej? Teraz? Nie ma szans. Nie ma szans. Nie ma szans. Ale Winzone jeszcze ma gułag. Zobaczymy, co się stanie w gułagu. Na razie się nic specjalnego w tym komentowaniu nie dzieje. Także nadal nie wiem, jak nazwę ten filmik.
Enemy SAM turret active.
Nadal nie wiem. Nadal nie wiem. Może zrobię dwa komentowania. A nie w tym filmie. Winzone na 1v1. Alibi. Też agresywnie gra. Bardzo gra agresywnie. Co się stało? Ten Winzone zagrał kompletnie inaczej niż zagrał przed chwilą. Możliwe, że ktoś mu dał... Nie wiem, może było ci tak, że ktoś tam, wiesz, komuś pada dał i powiedział wygraj mi gułag czy coś w tym stylu, bo grał kompletnie inaczej. Alibi z winem. I z 2,5 tysiąca. Gułag tutaj sobie leży idealnie dla niego w sumie. Cash drop po prawej stronie, nikt ci nie zszedł, po prostu był dźwięk po prostu tego. Perki plus bronie. To chyba jego bronie, on może specjalnie tutaj zeskoczył. Ma perki Ames plus C9, C9 na tłumiku. Nie lubię tłumika C9, ale no. Myszka to jest to. No i czemu to tak rozrzuca? Komu to potrzebne, żeby to tak rozrzucało bardziej? Nie możemy na przykład dać mechaniki takiej, że snajper chyba na tym domku przed nim, że skoro podnosisz sobie tą skrzynkę, to nie może po prostu cała siano ci do kiejdy nie może lecieć? Od razu? Musi to lecieć gdzieś tam wszędzie? Zakładaj tego kewa, będziesz szalował ze snajpą. O, nice plate boxik.
Nie, nie będzie jednak czalowo. Będziesz czy nie będziesz? Masz tutaj snajpera, czy overpeekuje snajper? Widać jego głowę chyba na dachu z lewej strony? O, self-rezik może? BSP? Masz czas, żeby sklep zagrać? Już dałeś o sobie znać. Masz sporo czasu, żeby zagrać sklep. Możesz zagrać self-reza, możesz zagrać BSP, możesz zagrać nalot, overpeekujesz na niego. Sklep nie jest na widoku, on cię ma w one shot range'u. Nie wiem, jaką ma snajpę, ale... Alibi. Alibi. Ktoś chyba cię podchodzi. Za nim. Teraz wychodzi mu tutaj przetraktor. Ale Alibi powinien wygrać ten fight. Na łatwo powinien zrobić ten fight. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To był ten snajper. Ten snajper strasznie zrąbał. W sensie, że okej, miał przewagę nad nim, jeżeli chodzi o dystans, ale ten push był po prostu, no, dany. Alibi teraz powinien zagrać sobie self-reza i BSP i może ewentualną linkę. Ma bardzo dużo pieniędzy, 14 tysięcy, tutaj naprawdę fajne zakupy może zrobić. Skrzynka z amunicją pod smoki, ewentualnie może zagrać dropa sobie może zagrać, jeżeli bardzo chce. Maska leży na ziemi, to się przyda. Nie, to co? A, to nie jest głupie, to nie jest głupie, to jest bardzo dobry pomysł. Bunker Buster, sklep na później. Nie marnuj go jeszcze, to się może przydać.
Moving here.
Czemu? Może kogoś tam widział.
Target area marked. You're clear hot.
Linka. Za długo to wszystko dzisiaj. Self-res może? Jakiś self-rezik, BSP? Będziesz wiedział, gdzie przynajmniej skakać bez problemu? Mógł BSP zagrać, bo przynajmniej już wtedy wie mniej więcej, gdzie lądować, gdzie nie lądować, nawet jeżeli ktoś tam ma ducha, no to wiadomo, że tego nie zobaczysz, jeżeli nie masz zaawansowanego. Ale z BSP mógł zagrać jeszcze jakiś killstreak, mógł zagrać jeszcze nalot, cokolwiek, więc tutaj naprawdę zmarnowana szansa. Sklepu nie wziął ze sobą. Sklepu nie wziął ze sobą, więc naprawdę szkoda, bo zmarnował dużo czasu i dużo pieniędzy po prostu. No dobra, no ale to jest jego gra. Alibi z 8 killami, więc nie jest źle, już nadal jest powyżej, above average tak zwany, czyli powyżej po prostu średniej. Zazwyczaj tutaj ludzie porobią po 3 kile i umierają. No i jaki jest twój plan, byku? Co ty próbujesz tutaj zrobić? Typ na cash dropie.
Marking enemy.
Dobry live mark. Może wyjdzie przy... Nie wiem, czy go widział. Widział, widział cię, widział cię, widział cię. Headglitcha złapał. Prawie się udało, od razu bi, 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 bi. Nie, uciekł mu. Powinien go złapać jeszcze znowu, znowu, znowu bity, plus plecy. Nie, plecy? Nie widzę właśnie. Teraz musi się skupić, bo typa masz przed sobą. Nie odwraca się plecami do niego. Zmień na SMG. Oj, on ten fight może przegrać. On ten fight może przegrać.
Dobrze złapał cover od razu. Z cover to cover, bardzo ładnie. Powinien zagrać head glitcha z lewej strony.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Trochę z lewej strony mi się wydaje. Odwracasz się plecami do typa, który jest naprzeciwko ciebie. Tak nie rób. Ja wiem, że on chciał sprawdzić, ale no kurde. Jak już chce sprawdzić, to łap cover bardziej, żeby nie miał cię na widoku. No, tutaj zony nie będzie. Wydaje mi się, że przynajmniej tutaj zony nie będzie miał.
You're in the top five. Bring home the win.
Nie, nie, w ogóle nie ma na murze zony.
Gas is inbound.
W ogóle nie ma na murze zony. Tam będzie... Co ty robisz, chłopie?
Taking effective fire!
Alibi! Alibi podstawy! On nie ma pomysłu kompletnie na grę, nie wie, co ma zrobić. Tutaj widać, że panikuje i nie wie, co ma zrobić, nie wie, gdzie ma się schować. Ja wiem, że jakby ważne jest, żeby wejść do zony, powinien sobie zagrać z lewej strony i spróbować szukać jakiegoś covera tutaj na tym. Zawsze może sobie odpalić mapę. Tu ma pierwszy cover, jeżeli chodzi o zonkę. Jeżeli się nie chce bić już o tą szopę, no to musi grać tutaj, musi grać ten cover tutaj i to jest jedyne, co ma. To jest jedyne, co ma. Tutaj musi wyszedł typ z lewej strony, który go holduje cały czas. Ej, to by było na tyle. To by było na tyle. To jest straszne błędy ze strony Aligobi. Nie miał kompletnie pomysłu, jak to zagrać.
Gas is moving in. New safe zone located.
Oddał zonę temu typowi, powinien z nim bić. Teraz ten oddał tutaj zonę, nie wie, że ktoś mu wchodzi na plecy i teraz jest na dachu, więc tutaj mamy tarapaty tego Shadowa. Shadow, nie wiem, czy uda mu się złapać teamkę, więc prawdopodobnie ma już dwa kewy, ma full kewy na sobie. Teraz wie, że typ jest na dachu i ma snajpera, który go bił z drugiej strony. Ej, to jest dach? Tak, nie, to nie jest dach, to nie jest dach. Ale ma kewy cały czas. Teraz może go czalować na blisko. 14 killi dla Shadowa. Prawa strona!
Gas is moving.
Sobie złapał szerszy kąt. Raczej mu nic nie zrobił. Lewa strona za tobą, za tobą, za tobą. Lekko bity, powinien tutaj być łatwy knock, łatwy knock.
Once they find out who you are, you die.
15 killi na Shadowa plus 1v1. 1v1. Szkoda, że go od początku nie oglądaliśmy, ale tam Alibi straszne błędy popełniał. Tutaj widzę typa, sobie nie wiem, czy life marka dasz. Tyk, nie trafił niestety. Musi teraz się pośpieszyć. O, lolol. Masz maskę, ma złotą maskę, więc ma czas. Ma złotą maskę, ma czas, może sobie zagrać ze spokojem. Reload, reload na snajpie. Czy on cię czaluje? Co ci ludzie robią? Oddał sobie zarąbistą strefę. Teraz jest poza strefą, musi wyjść, bo strefa go pcha.
Gas is closing in.
Jest poza gazem.
Get to the new safe zone.
Błąd ze strony Shadowa. Co ci ludzie wyprawiają? Boże święty. Takie błędy popełniają. Oczywiście każdemu się zdarza, mi też, ale mimo wszystko, jako że komentujemy, możemy to wytnąć. Masakra. Wygrany mecz Został znaczy wygrany mecz na początku ze strony Jaby prawie został przegrany. Później wygrany mecz ze strony Shadowa został przegrany, bo Out na siłę próbował zmienić na snajpę. Jak widać, nie przeładowało mu tego pocisku do końca. Także to było wszystko z mojej strony. Tutaj macie komentowanie randomowe. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, gdzie komentuję randomów, analizuję ich gameplay, mówię, co mogą zrobić dobrze, co robili źle i tak dalej, to komentarze, lajki mile widziane oczywiście i suby, jeżeli jesteście tutaj nowi. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się i do zobaczenia.